Witajcie kochani, to ja Londyneczka, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj przychodzi czas na wrap up, czyli podsumowanie marca, no bo rozpoczął się kwiecień. Niby dzisiaj 1 kwietnia, moglibyśmy sobie pożartować, no bo to prima aprilis, a wydaje się, że nikomu absolutnie nie jest do żartów dzisiaj, no ale jaki czas mamy, taki mamy, ale marzec czytelniczo należy podsumować. Zatem zostańcie ze mną. Dla mnie marzec czytelniczo był dobrym miesiącem, no bo zastosowałam się do zaleceń i zostałam w domu. <laughs> I pomimo tego, że miałam taki moment, że nie umiałam czytać, bo byłam chyba, wiecie, zbyt zestresowana i nie umiałam się zbytnio skupić na żadnej książce, to koniec końców wynik mam całkiem niezły, bo przeczytałam, tudzież wysłuchałam 17 książek. Wprawdzie mogę Wam opowiedzieć tylko o 15, tak, bo dwie książki czytałam przedpremierowo, zatem no nie mogę się jeszcze o nich wypowiedzieć, zatem opowiem Wam o 15 książkach dzisiaj. Wydaje mi się, że podzielę je sobie na działy, że opowiem Wam o literaturze kobiecej, opowiem Wam o literaturze faktu, opowiem Wam o literaturze młodzieżowej i opowiem Wam wreszcie o literaturze po angielsku, no i tam w tej literaturze po angielsku będą już wymieszane wszelkie gatunki. I wydaje mi się, że taki podział będzie najbardziej sprawiedliwy. Także przechodzimy do dzieła. <laughs> Najpierw może o literaturze kobiecej. Niech będzie ta literatura kobieca, bo wydaje mi się, że obecnie chyba najbardziej potrzebujemy lekkiej lektury. Wydaje mi się, że obecnie potrzeba nam czegoś niezobowiązującego, trudne słowo, <laughs> mentalnie, żebyśmy zwyczajnie mogli się zrelaksować przy książce. I pierwsza lektura, o której już Wam opowiadałam w filmie o książkach Samantha Young, to książka Żyj szybko, kochaj głęboko. Zatem jeżeli chcecie usłyszeć więcej o tej książce, odsyłam Was do tego filmu. Lektura przyjemna o dwójce młodych ludzi, którym udaje się spotkać i odkryć swoją miłość. Wiecie co, tak naprawdę dochodzę do wniosku, że chyba po czasie, dość tak naprawdę po długim czasie, bo czytałam ją na początku marca, ja nie za bardzo pamiętam, o czym była ta książka, aczkolwiek pamiętam, że kiedy ją czytałam, towarzyszyły mi miłe emocje, więc chyba o to też w tych książkach chodzi, żeby na ten moment, kiedy je czytamy, być po prostu przyjemnie zrelaksowanym, a później jakoś tak niekoniecznie musimy o tych książkach rozmyślać, bo taka też jest literatura kobieca. No a jeżeli chcecie więcej na temat fabuły, no to właśnie odsyłam do filmu.
Dalej, książka, której tak naprawdę wysłuchałam w audiobooku, bo słuchałyśmy jej razem z mamą i tak naprawdę złapałyśmy tą książkę na raz. Tak jednego wieczora sobie włączyłyśmy i tak naprawdę, wiecie, na jednym posiedzeniu przesłuchałyśmy całej książki, a audiobook czyta Marta Żmuda-Trzebiatowska. Jest to książka Agaty Przybyłek, Tak smakuje miłość. Teraz na dniach ukazał się drugi tom tej serii, aczkolwiek z tego co wiem, te książki można czytać niezależnie. No ja niestety właśnie przez to, że Poczta Polska nie wysyła przesyłek za granicę, nie mam drugiego tomu i troszeczkę nad tym ubolewam, bo pierwszy tom mi się podobał, aczkolwiek jest taki bardzo w stylu autorki, bo to jest taka literatura dość naiwna, <laughs> ale wciąż bardzo przyjemnie się to czyta. Mamy tutaj historię blogerki, a nawet influencerki kulinarnej, dziewczyny, która robi bardzo fajną taką, wiecie, karierę. Nagle w taki zadziwiający sposób rozpada się jej małżeństwo i jakby dziewczyna próbuje stanąć na nogi. I tak naprawdę o tym, jak ona sobie radzi z tą całą jakby porażką życiową, można by było powiedzieć, a tak naprawdę bardzo dobrze sobie radzi w tej całej sytuacji. Oczywiście mamy tutaj też wątek romantyczny, a nawet i wątek literacki. <laughs> Także ja tę książkę dla takiej chwili relaksu oczywiście polecam, tym bardziej jeżeli lubicie takie urocze historie, bo takie właśnie Agata Przybyłek pisze. Kolejna książka z literatury obyczajowej to najnowsza powieść Joanny Szarańskiej, Poranki na Miodowej 1. To jest jakby zupełnie inna odsłona Joanny Szarańskiej, bo jak wiecie, Joanna Szarańska dotychczas pisała książki przede wszystkim komediowe. A tutaj mamy typową powieść obyczajową. Mamy tutaj historię pisarki, której tak naprawdę życie w dzieciństwie nie oszczędzało. Dziewczyna najpierw straciła matkę, później ojciec podrzucił ją ciotce. No, co dalej nie będę zdradzała. No i dziewczyna u tej ciotki się wychowywała. Ciotka prowadziła księgarnię i gdzieś w dziewczynie tą szczególną miłość do książek zaszczepiła. Tak, że dziewczyna w przyszłości została pisarką. Teraz stało się tak, że dziewczyna wróciła do korzeni, wróciła właśnie do tego domu ciotki. No i czy w tym domu ciotki zostanie, czy może z tym małym miasteczkiem zwiąże swoje dalsze życie? Oto jest pytanie.
Właśnie. Także to jest pierwszy odcinek serii. Rzecz się dzieje bardzo powoli, przyznaję, ale czasami daje nawet tak do pomyślenia, do takiego pomyślenia nad własnym życiem, nad własnymi wyborami, także to się wciąż bardzo przyjemnie czyta. Także wiecie, zupełnie inna odsłona Joanny Szarańskiej, także polecam. Kolejna książka troszeczkę z pogranicza, bo to może gdzieś być zakwalifikowane do literatury kobiecej, a książka, której też słuchałam w audiobooku, to najnowsza odsłona B.A. Paris. Książka pod tytułem Dylemat. Książka, a tak naprawdę autorka, która słynie raczej z pisania thrillerów albo właśnie takich książek psychologicznych wręcz. A tutaj mamy książkę obyczajową, nieco właśnie psychologiczną, książkę o relacjach międzyludzkich, książkę o związku i o tym, do czego tajemnice w związku mogą prowadzić. Ta książka dzieje się dość powoli, dość zaskakująco i tak naprawdę przez długi czas zastanawiamy się, ale o co w tej książce chodzi? Jakby szukamy w tej książce zbrodni, czekamy na tą zbrodnię, bo jakby tego spodziewamy się po B.A. Paris. A w tej książce tej zbrodni nie ma. A mimo wszystko, znaczy głupio to brzmi mimo wszystko, ale ta książka bardzo trzyma w napięciu i jesteśmy bardzo zaciekawieni faktem, co tam się wydarzy, co tam będzie dalej i cóż za tajemnica w tej książce jest ukryta. Ja wam powiem, że ten audiobook był bardzo ciekawy i ja go serdecznie polecam. Z literatury nieco ambitniejszej wysłuchałam też książki bardzo popularnej swego czasu, nawet nagrodzonej nagrodą Pulitzera. Wysłuchałam książki pod tytułem Kolej podziemna. I no przyznaję, no ta książka jest interesująca, ale żeby była ona jakoś niebywale fantastyczna, to ja nie mogę tego powiedzieć. <laughs> Naprawdę, wiecie, no dobrze, no prezentuje ta książka jakby sytuację niewolników w okresie już tak schyłku niewolnictwa, kiedy właśnie ta instytucja tej nieco takiej tajemniczej kolei podziemnej zaczyna powstawać, czy ona rzeczywiście istniała, czy nie istniała, to właśnie w tej książce jest takie zagadkowe. I jakby to o tym takim schyłku niewolnictwa bardzo mocno stanowi, jakby to jest ten główny wątek tej książki. Ale jakby ona tak nie za bardzo porywa ta książka. I powiem wam szczerze, że gdyby nie to, że ja słuchałam audiobooka, gdybym miała ją w wersji papierowej, To ja na bank bym tę książkę odłożyła, żebym przez nią nie przebrnęła, bo bym doszła do wniosku, to nie jest moja tematyka, nie pociąga mnie ta książka. Byłoby tak na pewno. A że był to audiobook, że właśnie słuchałam go tak trochę w tle, układając puzzle, no to jakby tę książkę do końca przeczytałam. Powiem Wam szczerze, że zaczęłam też słuchać Miedziaków i tak próbowałam już 3 razy. Już 3 razy zaczynałam tę książkę i co chwilę mam takie wrażenie, hej, ale o czym jest ta książka? <laughs> Naprawdę, że jakby jakoś tak przy trzecim rozdziale mam wrażenie, że każdy rozdział jest o czymś innym i się gubię, nie wiem, muszę chyba się bardziej skupić właśnie na tej książce, bo nie wiem, chyba słyszałam nawet takie opinie, że Miedziaki są nawet lepszą lekturą. Nie mam pojęcia. Tym bardziej, że Miedziaki to jest dość krótka książka, także tym bardziej, jeżeli już przebrnęłam przez kolej podziemną, no to Miedziaki tym bardziej trzeba sprawdzić. Pójdźmy do literatury faktu, albo takiej z pogranicza faktu, może najpierw. Pierwszą książką, o której chciałabym Wam opowiedzieć, to jest Poradnik. Poradnik, który dostałam od wydawnictwa Znak w prezencie na walentynki. Książka, której się zupełnie nie spodziewałam, a wpadła w moje ręce niespodziankowo. I jest to książka pod tytułem 8 randek. Czyli jak ze sobą rozmawiać, żeby stworzyć szczęśliwy związek. No i to jest książka, która rzeczywiście zawiera przepisy na 8 randek, że tutaj jakby autorzy zakładają, że para przed każdą z tych 8 randek powinna sobie przeczytać ten scenariusz randki i według tego scenariusza tę randkę odbywać. No, jakby wiecie, nie ma tutaj spontaniczności, nie, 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 tylko musimy żyć według tego scenariusza. No. <laughs> Jakby zgadzam się absolutnie z tą ideą, że nieważne ile lat jesteśmy w związku, nieważne jak bardzo jesteśmy już do siebie przyzwyczajeni, a nawet sobą znudzeni, można by było powiedzieć, to bardzo ważne jest, żebyśmy się wciąż ze sobą spotykali, ze sobą wychodzili, mieli ten taki czas tylko dla siebie, ten taki czas na te nasze randki. Nieważne, czy to będzie czas, kiedy usiądziemy razem wieczorem i będziemy mieli czas, żeby, wiecie, spojrzeć sobie w oczy <laughs> i być tylko ze sobą, czy rzeczywiście będziemy ze sobą wychodzić. Pod tym względem absolutnie z autorami się zgadzam. Ale wiecie, te takie randki na przymus na temat, gdzie mamy, wiecie, zadawać sobie pytania z listy i odpowiadać na pytania z listy, to nie. Nie, nie, nie. To pod tym względem ta książka zupełnie do mnie nie przemówiła, tym bardziej, że ja chyba nie jestem odbiorcą takich takich poradników. No ale odhaczone. Jeżeli ktoś lubi, to proszę bardzo. <laughs> Może akurat się odnajdziecie w tej książce. Kolejna książka to jest tytuł, który ja już recenzowałam dla Gońca również i jest to tytuł, którego premiera została w druku przeniesiona. I teraz nie powiem Wam, czy na maj, chyba na czerwiec dopiero. No a jakby wiecie, <laughs> recenzja na piśmie już się okazała. Jest to książka, która jest moim zdaniem absolutnie fantastyczna i bardzo dowcipna zarazem. I jest to książka, z której się można dowiedzieć bardzo wiele ciekawostek. Ciekawostek przede wszystkim o życiu seksualnym zwierząt, bo wydaje mi się, że na ten temat wiemy bardzo niewiele, bo jakby nie mamy też się za bardzo skąd o tym dowiedzieć, chyba że nałogowo oglądamy programy przyrodnicze. Ja akurat do tej grupy nie należę, bo ja jakoś nigdy odbiorcą programów przyrodniczych nie byłam. A jest to książka Sekretne życie zwierząt Andrzeja Kruszewicza. Andrzej Kruszewicz jest dyrektorem warszawskiego zoo i jest też wielkim pasjonatem ornitologii. I mnie ta książka absolutnie zafascynowała. Między innymi chyba pierwszą rzeczą, która mnie absolutnie zadziwiła, to jest to, że w stadzie goryli najbardziej atrakcyjny jest pan goryl, który ma największe pośladki. Interesujące. Tak, tutaj jest dużo naprawdę takich ciekawostek i odsyłam Was do mojej recenzji na stronie koniec.com. Tam więcej ciekawostek przytaczam. I jeszcze jeden tytuł z literatury faktu. Też recenzja była na goniec.com. I jest to absolutnie fantastyczna książka, która opowiada o sytuacji albinosów w Afryce. Książka poruszająca, przede wszystkim poruszająca. I co ciekawe, tutaj jakby autor książki, Filip Skrońc, mówię tutaj o książce Nie róbcie mu krzywdy, która ukazała się nakładem wydawnictwa Czarne w serii Reportaż, zwraca nam uwagę, że owszem, największym może takim i najbardziej medialnym problemem albinosów jest to, że wciąż, pomimo tego, że mamy XXI wiek, odbywa się polowanie na albinosów w celach zwyczajnie mordowania ich lub, wiecie, amputacji ich, wiecie, kończyn na przykład, tak? Że nie wiem, łapie się albinosów, ucina się im ręce, nogi, uszy, nie wiem, genitalia, bo wierzy się, że sproszkowane części ciała albinosów mają magiczną moc.
A tutaj autor zwraca jeszcze uwagę, że tak, to jest jeden z ważnych problemów życia albinosów, ale jakby musimy pamiętać też o tym, że w Afryce medycyna wciąż jest bardzo, bardzo zacofana, że to są bardzo biedne kraje i Afrykanie, przede wszystkim albinosi, są wciąż nastawieni na działanie promieni słonecznych i narażeni na poparzenia słoneczne. Oni nie mają szans na, nie wiem, na kremy z filtrem, tak? Na ochronę przed słońcem. Oni nigdy o czymś takim nie słyszeli, tak? I to jest jakby kolejny z tych problemów. Jakby tutaj bardzo wielu młodych albinosów umiera z powodu raka skóry. Oni tak samo nigdy nie mają leczonego wzroku, a jednym z właśnie z poważnych problemów związanych z albinizmem jest słaby wzrok, tak samo słaby węch bodajże. Tak? I jakby to są kolejne problemy, które są jakby na co dzień spotykane wśród społeczności albinosów. Bardzo gorąco tę książkę polecam, zresztą jak i całą serię reportaż z wydawnictwa Czarne, bo to są świetne tytuły. Ja jakby w swoich zbiorach mam kolejne książki, które czekają na przeczytanie, ale jakby właśnie ze względu na ten czas, jaki teraz mamy, ja nie jestem w stanie czytać tak trudnych książek, muszę właśnie teraz czytać coś lżejszego. Co do literatury młodzieżowej, pierwsza książka, którą przeczytałam w tym miesiącu z wydawnictwa Zielona Sowa, to książka dla czytelników od lat 12, a jest to książka, która wzruszyła mnie absolutnie i tak wiecie, podrapała <laughs> mnie od środka, naprawdę tak mnie podrapała, bo jakby przywróciła moje dawne wspomnienia. Jest to książka pod tytułem Strata, gdy świat się kończy. Jest to historia chłopca, który stracił swoją mamę. Jego mama odeszła z powodu choroby nowotworowej i chłopiec został sam ze swoim tatą. No i ten tata niestety troszeczkę zawiódł w tej całej sytuacji. Nie był w stanie unieść tego ciężaru, tej odpowiedzialności, która na niego spadła. Jakby skupił się sam na sobie i swoim cierpieniu i tak naprawdę nie był w stanie pomóc swojemu dziecku. I ten chłopiec był taki totalnie zagubiony w tym wszystkim. Nie był w stanie sobie poradzić i wiecie, też pragnął takiego totalnego spokoju. Miał dosyć tego, że inne dzieciaki w szkole się ciągle na niego gapią, że wiecie, że tak trochę jest wytykany palcami, że o, to jest ten, któremu zmarła mama. I czy jego ojciec potrafił się odnaleźć, czy się opamiętał w końcu, czy pomógł swojemu dziecku? Ja tę książkę gorąco polecam. Uważam, że ona jest bardzo dobrze napisana.
I uważam, że to jest lektura jeszcze bardziej dla dorosłych. Nawet nie tyle dla, znaczy dla dzieci też, bo ona pomaga jakby zrozumieć w pewien sposób temat żałoby, a dla dorosłych jest to książka taka troszeczkę ku przestrodze. Kiedy, nie daj Boże, znajdziemy się w takiej sytuacji, jak się nie zachowywać, by nie zawieść swoich dzieci. Naprawdę godna uwagi lektura. To nie jest długa książka, a bardzo, bardzo emocjonalna i bardzo taka, wiecie, silna. <laughs> Silna. Naprawdę na mnie zrobiła olbrzymie wrażenie i gorąco tę książkę polecam. Druga książka z młodzieżowej literatury to jest książka, którą tak naprawdę męczyłam dość długo. Ja chyba czytałam tę książkę na 3 razy. <laughs> Przeczytałam część, później drugą część i po chyba 2 czy 3 tygodniach wróciłam do niej, żeby ją doczytać. Jakoś naprawdę mi nie szła. A jest to książka pod tytułem Indigo. To książka, gdzie tak naprawdę ciężko jest stwierdzić, co jest głównym motywem. Tak, co jest głównym motywem tej książki? Bo z jednej strony mamy tutaj nastolatkę, która znajduje się w rodzinie zastępczej, bo wiemy, że jej ojciec w dzieciństwie właśnie dziewczyny zamordował jej matkę. Oboje tam brali narkotyki, generalnie patologia totalna. Dziewczyna jakby akceptuje sytuację, że znajduje się w tej rodzinie zastępczej. Jakby sama absolutnie nie ma jakichś takich ciągot ku temu, żeby też się stoczyć, tak? Ale jakby jest w niej jakiś taki bunt, ale takie jej zachowanie jest troszeczkę niezrozumiałe w tym wszystkim. Ona jakby próbuje znaleźć swoją tożsamość. O, to tyle można powiedzieć o tej dziewczynie. Dalej mamy chłopaka, który zaczyna się nią interesować. Jest to chłopak z tak zwanego dobrego domu. Aczkolwiek gdzieś tam, wiecie, w jego rodzinie też się kryje jakiś trup w szafie, mówiąc kolokwialnie. To jest z jednej strony troszeczkę historia przyjaźni pomiędzy tym dwojgiem, z drugiej strony za tym chłopakiem zaczyna chodzić pewien bezdomny, który gdzieś tam jest powiązany z przeszłością dziewczyny i za pośrednictwem chłopaka chce przekazać jakąś wiadomość dziewczynie. No i tak wiecie, troszeczkę się to ciągnie i nie wiadomo, o co w tym właściwie chodzi. I też nie wiadomo, jaki jest morał z tej historii. To jest chyba największy problem.
I ja nie wiem, czy tę książkę polecam. Tyle Wam powiem. Jedno, co mi się podobało, to wędrówka z bohaterami ulicami Londynu. Bo jakby bohaterowie przede wszystkim krążą tymi ulicami Londynu, które są mi bliskie i to jest moja okolica. To pod tym względem jest ta książka dla mnie przyjemna. O, powiem tyle. <laughs> Kolejna książka, którą ja akurat czytałam i to był już tak naprawdę dla mnie, to było już dla mnie tak naprawdę drugie czytanie tej książki, bo czytałam ją pierwszy raz w grudniu, kiedy miałam przyjemność dostać, wiecie, taki jeszcze gorący rękopis, a teraz czytałam tę książkę ponownie, żeby ją sobie, wiecie, tak przypomnieć celem przygotowania rozmowy, która ukaże się na łamach goniec.com, no i mam nadzieję poprowadzenia również spotkania autorskiego dla Was. A mam na myśli książkę, która 2 kwietnia ukaże się w postaci audiobooka. Jest to najnowsza książka Magdaleny Witkiewicz, tym razem dla dzieci, pod tytułem Banda z Burej. Jest to absolutnie wesoła książka, a wręcz taka, wiecie, nieco opowieść szpiegowska i co ciekawe, jest to dopiero pierwsza powieść z serii, bo będzie ich więcej. <laughs> Mamy tutaj absolutnie wesołą właśnie grupę dzieciaków, bandę z Burej. Przywódczynią jest rezolutna dziewczyna, która dowodzi grupą chłopaków. Mamy tutaj też psa. Naprawdę wesoła ekipa i miło z nimi spędzamy czas. I właśnie nie tylko dzieci, ale i dorośli, bo dorośli znajdą tutaj też portret siebie i takich naszych rodzicielskich, dorosłych przywar, jak to też dzieciaki postrzegają nas. Także ja gorąco polecam, bo się ubawicie. Absolutnie się ubawicie. Także wiecie, 2 kwietnia Banda z Burej Magdaleny Witkiewicz. A przechodząc do literatury po angielsku, no jak wiecie, w tym miesiącu odbywał się maraton Czytamy po angielsku, który organizowałyśmy razem z Kat, czyli z Ewą z kanału Kat Vloguje. No i wiecie, z tej okazji no ja przeczytałam całkiem sporo książek po angielsku w tym miesiącu. Pierwszą książką, taką najpoważniejszą lekturą była książka, którą ja czytałam w e-booku, nie mam jej fizycznie. Więcej o niej mówiłam w odcinku poprzedzającym nasz maraton, gdzie polecałam Wam książki, na które warto zwrócić uwagę. Książka pod tytułem A River in Darkness. I to jest książka, w której mężczyzna mieszanego pochodzenia, pół Japończyk, pół Koreańczyk, opowiada o swoim życiu w Korei Północnej.
i o tym, jak z Korei Północnej udało mu się uciec. Poruszająca lektura, naprawdę poruszająca, aczkolwiek pozostawiająca w sobie nieco taką wątpliwość moralną, przynajmniej we mnie taką wątpliwość ta książka zostawiła, aczkolwiek wciąż naprawdę godna polecenia. Jeżeli czytacie po angielsku, nie jest to długa lektura i nie jest to trudna lektura pod względem językowym, także warto się tej książce przyjrzeć. Jeszcze trzy tytuły, które przeczytałam, to najnowsza książka Becky Albertalli i Aishy Said, Yes, No, Maybe So, książka o przyjaźni, a dalej związku dziewczyny z rodziny muzułmańskiej i chłopaka z rodziny żydowskiej. Bardzo interesująca książka, zarówno pokazująca zaangażowanie młodych ludzi w politykę, tutaj akurat politykę amerykańską, bo rzecz się dzieje w Stanach Zjednoczonych i mówi też o takiej fajnej relacji między osobami dwóch różnych wyznań, bo dziewczyna jest z rodziny muzułmańskiej, a chłopak z rodziny żydowskiej. Także ja tę lekturę polecam, bo naprawdę bardzo przyjemnie się to czyta. Kolejna książka, o której też już Wam mówiłam akurat we vlogu z maratonu Czytamy po angielsku. Jest to zbiór opowiadań o tematyce LGBT. Zbiór pod tytułem Proud. Są tutaj opowiadania lepsze i gorsze. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Oprócz opowiadań są tutaj również wiersze. Książka, na którą na pewno warto zwrócić uwagę, bo przede wszystkim mamy tutaj jakby przekrój autorów związanych jakby z tym nurtem w literaturze. I książka, o której powiem Wam szczerze, zmieniłam zdanie jakby po tym, jak upłynął pewien czas od lektury. Bo im dłużej o niej myślę, tym jakby więcej wartościowych rzeczy w tej książce dostrzegam. I powiem Wam szczerze, że jakby po czasie uważam, że to jest naprawdę ważna i potrzebna lektura, aczkolwiek nie jest to lekka lektura, ani rzekłabym nawet ani przyjemna. <laughs> I wydaje mi się, że jeszcze ważniejsza dla dorosłego czytelnika znowu niż nastoletniego. Mam na myśli książkę Can You See Me? Jest to książka oparta o pamiętniki dziewczynki z autyzmem, 11-letniej dziewczynki z autyzmem i jakby do tych pamiętników dopisane są historie z życia. Z tego co wiem, teraz na dniach, bodajże za 2 dni ma się ukazać druga część tej książki. Także naprawdę tak z perspektywy czasu ja tę książkę jeszcze bardziej polecam.
No i to by było na tyle. Opowiedziałam Wam o wszystkich książkach. Tak, o wszystkich. Musiałam sobie zerknąć w swoją ściągę. To już wszystkie tytuły, które chciałam Wam dzisiaj przedstawić. Mam nadzieję, że czymś Was zainspirowałam, że zerkniecie po którąś książkę, o których Wam dzisiaj opowiedziałam. Jeżeli Wam się podobały moje tytuły, proszę o kciuka w górę. Zostańcie ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!